Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Konarzewska-Żuczek. Jestem redaktorem portalu Katechety. Dzisiaj naszym gościem jest ksiądz doktor Marcin Kołodziej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Liturgista, kanonista i duszpasterz. A tematem naszej rozmowy jest świętowanie wiary we wspólnocie Kościoła. Jest to temat dla rodziców, szczególnie dzieci z klas pierwszych. Proszę księdza, świętowanie wiary we wspólnocie Kościoła, więc zadam pierwsze zasadnicze pytanie. Co to jest Kościół i kto do niego należy?
Gdybyśmy chcieli poszukać takiej najprostszej definicji Kościoła, bo oczywiście w mediach znajdujemy różne definicje Kościoła, natomiast gdybyśmy chcieli taką spójną i dobrą definicję Kościoła znaleźć, to chyba taką najprostszą będzie Chrystus plus my. Chrystus plus my, czyli zakładamy, że Kościół to nie budynek, no bo oczywiście Kościół jako budynek też istnieje, ale mówimy troszeczkę o Kościele w szerszym wymiarze, tylko myślimy o takiej wspólnocie, do której człowiek wstępuje od momentu Chrztu Świętego. Mało tego, że jesteśmy z, z poczęcia, z urodzenia, um, y, jesteśmy stworzeniami Bożymi, to jeszcze od momentu Chrztu Świętego stajemy się umiłowanymi dziećmi Pana Boga. Byśmy powiedzieli, Pan Bóg nas wtedy niejako adoptuje, no bo też tak ojcowie Kościoła takiego określenia używali, ale my oczywiście wiemy, że w prawie, jeśli adopcja się dokona, no to jest zrównana, dziecko jest zrównane, tak jakby to dziecko zostało urodzone w tej rodzinie, więc oczywiście jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga, Pan Bóg nas rodzi i faktycznie ten Kościół jest taką wspólnotą, do której my wszyscy należymy, no ale oczywiście naszą głową jest sam Jezus Chrystus. I to jest taka, myślę, dobra definicja Kościoła. O tej definicji Kościoła trzeba ciągle przypominać sobie, bo my też dzisiaj mamy ten problem, że my bardzo często ten Kościół dzielimy. My ten Kościół tak próbujemy jakoś schierarchizować i myśleć sobie, o, to jest tylko Kościół, czyli ta hierarchia. A doświadczenie pokazuje, że nie, że Kościół to my i my to w tych małych parafiach widzimy, że jeśli nie ma zaangażowania poszczególnych ludzi, to ten Kościół praktycznie nie istnieje, nie żyje, prawda? Ten sam ksiądz, który tam jest, proboszcz, to on faktycznie nie funkcjonuje, dlatego to jest bardzo ważne, żeby myślę też dzieciom pokazywać od najmłodszych lat, że jeśli mówimy o Kościele, jeśli chcemy mieć jakąś taką spójną wizję Kościoła, no to tylko wtedy, kiedy jest Chrystus, no i my, ochrzczeni, którzy od chrztu do tego Kościoła należymy.
Proszę księdza, to dlaczego właśnie gromadzimy się w Kościele? Dlaczego to jest takie ważne, żeby gromadzić się w Kościele, szczególnie na niedzielnej Eucharystii?
Tak, bo Kościół został tak pomyślany, żeby ten Kościół oddawał cześć i chwałę Panu Bogu. Oczywiście Żydzi starotestamentalni, oni mieli swój plan świętowania. Oni generalnie wychodzili z założenia, zresztą tak im też Pan Bóg objawił w Starym Testamencie, że oni mają dziękować Panu Bogu za to dzieło stworzenia i mają się spotkać w szabat i świętować. W Kościele myśmy trochę to zmienili, ale właśnie zmienili od takiego specjalnego wydarzenia. Wtedy, kiedy niewiasty, skoro świt, w pierwszy dzień tygodnia, pierwszy dzień po szabacie, przybyły do grobu i zobaczyły, że ten grób jest pusty, to nagle apostołowie i uczniowie Chrystusa, wszyscy ci, którzy chodzili za Jezusem, zrozumieli, co się dokonało, że Chrystus zmartwychwstał i że tu jest jakieś nowe rozdanie, jakiś nowy początek, to wszystko idzie zupełnie w innym kierunku i my od razu zaczęliśmy świętować zmartwychwstanie jako najważniejsze nasze wydarzenie. Zanim pomyśleliśmy o tym, żeby zmartwychwstanie świętować raz do roku, to najpierw świętowaliśmy to zmartwychwstanie jako tak zwaną Paschę tygodnia, czyli zawsze w pierwszy dzień tygodnia, zawsze w niedzielę się gromadzimy na świętowanie zmartwychwstania i od tego się zaczęło. Więc jeżeli szukać momentów najważniejszych we wspólnocie Kościoła, żeby się zgromadzić na świętowanie, to jest na pewno Eucharystia. Oczywiście ta Eucharystia nie powinna wypełnić, tylko, nie, nie tylko ona jest jakby elementem do świętowania, nie ona, nie, nie tylko liturgia wypełnia całą przestrzeń świętowania, jest jeszcze wiele elementów, yy, o których możemy sobie powiedzieć, ale niewątpliwie tym najważniejszym elementem, który nas jednoczy, który nam pokazuje, czym jest świętowanie, jaki jest najważniejszy akord tego świętowania, no to jest niewątpliwie niedziela, dzień zmartwychwstania, no i pamiątka zmartwychwstania, czyli Eucharystia.
To, co ksiądz mówi, to teraz tak mi się nasunęło, że całkowicie przeczy temu, co dzisiaj jest bardzo modne, czyli jestem wierzący, ale Kościół mi nie jest potrzebny, prawda? To jest taki element, który, nie wiem, stał się popularny, modny i, i to tak trudno jest teraz przekonać ludzi, że jednak ta wspólnota Kościoła jest niezbędna, prawda?
My znamy dzisiaj tego, te, te powiedzenia Chrystus tak, Kościół nie.
O właśnie.
Czasami też, panie redaktor, musimy powiedzieć z obserwacji różnych wspólnot parafialnych, czy w ogóle jakichś wspólnot, że my dzisiaj też i doświadczamy takiego dziwactwa, że Kościół tak, Chrystus nie, czyli że tworzymy wspólnotę, która jest, nie wiem, na podobieństwo Kościoła, nazywamy tego Chrystusa, tylko że już go rysujemy na swój obraz i podobieństwo, jednocześnie się wyłączamy z Kościoła, więc ta jedna i druga postawa pokazuje, że jakby nie jesteśmy w stanie uchwycić istoty, bo gdybyśmy sobie zadali podstawowe pytanie, od kogo się dowiedzieliśmy o Bogu, od kogo się dowiedzieliśmy o Chrystusie, to odpowiedź jest prosta: od Kościoła.
A, no tak. No tak.
Bo nawet ta nasza babcia, nawet ta nasza mama czy ten nasz tato, oni są Kościołem. I to od nich się po raz pierwszy dowiedzieliśmy o Chrystusie.
Mhm.
Więc jeżeli chcemy odkrywać Jezusa Chrystusa, to tylko w Kościele, ale teraz to też nie jest nasza koncepcja, żebyśmy sobie to uświadomili, że nie jest koncepcja papieża, to nie jest koncepcja księdza, to nie jest koncepcja pani redaktor, tylko to jest koncepcja samego Jezusa Chrystusa. Jezus powiedział, że odkryjecie mnie we wspólnocie Kościoła. I dlatego my dbamy o to, żeby ta wspólnota Kościoła pokazywała Chrystusa.
Mhm.
Oczywiście ten Kościół w tak zwanym międzyczasie się podzielił, prawda? I my dzisiaj możemy doświadczyć czegoś takiego, że no szukamy tego prawdziwego Kościoła, bo gdzieś ten Kościół się w międzyczasie podzielił, ale A na początku tak nie było. Jeżeli chcemy odkryć Jezusa Chrystusa, czy nawet Chrystus nam mówi, jeśli chcesz mnie odkryć, to tylko mnie odkryjesz we wspólnocie Kościoła.
No tak, gdzie dwóch albo trzech się spotyka, tam ja jestem.
Tam jestem ja, prawda? No.
Mhm. No właśnie. Proszę księdza, to idąc tym torem, jednak już wiemy, że Kościół dla nas jest niezbędny, prawda? W tym wymiarze też duchowym, wspólnotowym. To w takim razie jakie uroczystości szczególnie przeżywamy w tym Kościele i dla rozwoju naszej wiary, a przede wszystkim przekazu tej wiary naszym dzieciom są istotne?
Tak, ten Kościół właśnie jest dla nas, yy, słusznie panie redaktor mówi, niezbędny, dlatego że on jest dla nas źródłem sakramentów. Jeśli chcemy doświadczyć Chrystusa, to doświadczamy Go w sakramentach, a sakramenty doświadczamy tylko i wyłącznie w Kościele. I teraz w tym Kościele celebrujemy misterium Chrystusa i Kościoła, czyli przez poszczególne wydarzenia roku liturgicznego doświadczamy samego Boga. I dlatego takie, byśmy powiedzieli, okresy mocne, które nam pozwalają dostrzec dobroć, miłość Pana Boga, no to jest właśnie okres wielkanocny, to jest okres Narodzenia Pańskiego, to jest okres Wielkiego Postu i to jest okres Adwentu. To są takie, byśmy powiedzieli, najważniejsze momenty, które nam pokazują, jak przebiegała historia zbawienia. Jeśli my te elementy zabierzemy z naszego codziennego świętowania, no to my chyba nie jesteśmy w stanie odkryć Pana Boga i nie jesteśmy w stanie odkryć Chrystusa obecnego w Kościele. Pewnie są takie środowiska dzisiaj, pewnie są takie rodziny, są tacy ludzie, którzy jakby zupełnie zapomnieli o tych momentach, o tych okresach. Zresztą my też to widzimy, gdy przeżywamy Wielki Post, to w zasadzie pójdziemy w świat, pójdziemy w miasto, to nie zobaczymy, że są ludzie, którzy przeżywają Wielki Post. A natomiast on jest nam potrzebny, te poszczególne okresy mocne, po to, żebyśmy tego Chrystusa doświadczyli. I dlatego doświadczamy Adwentu, pewnego oczekiwania na przyjście Pana. Ten Pan Przychodzi do nas w każdej Eucharystii, ten Pan przyjdzie do nas w tajemnicy Bożego Narodzenia, ale ten Pan przyjdzie do nas na końcu czasów. My ciągle na to czekamy i wiemy, że taki moment nastąpi. Ten Pan też przyjdzie do nas, kiedy nas zaprosi do siebie, gdy będziemy przekraczać granice życia i śmierci. Później przychodzi to Boże Narodzenie. Boże Narodzenie jeszcze z uroczystością Trzech Króli, objawienia Pańskiego, to jest właśnie moment objawienia się Boga. Bóg się objawia narodowi wybranemu, Bóg się objawia całemu światu, Bóg się objawia nam, dlatego ten okres Narodzenia Pańskiego jest też takim nazywany okresem objawienia Pańskiego, czyli Bóg daje nam siebie, siebie poznać. Później wchodzimy w okres Wielkiego Postu, kiedy jakby no chcemy uchwycić miłość Pana Boga i dlatego ten okres Wielkiego Postu jest nam tak niezwykle potrzebny. Nie tylko, żebyśmy podejmowali jakiś trud wyrzeczeń, nie tylko, żebyśmy bardziej patrzyli właśnie na, na, na drogę krzyżową, czy koncentrowali się na nabożeństwach pasyjnych, gorzki żali, czy jakichś jeszcze innych, które możemy sobie wyobrazić i, i przygotować i przeżyć, ale przede wszystkim, żebyśmy zobaczyli tą niesamowitą miłość Pana Boga, no bo musimy doświadczyć tej miłości Pana Boga. Zresztą my musimy najpierw doświadczyć miłości Pana Boga, żeby później tą miłość Pana Boga przekazać innym ludziom. No i w końcu wchodzimy w okres wielkanocny, taką paschę, taką, taką pięćdziesiątnicę paschalną, kiedy dzieją się rzeczy niesamowite. One ostatecznie kończą się w, w niebowstąpieniem Chrystusa i zesłaniem Ducha Świętego i my mamy taką szczególną łaskę od Pana Boga, szczególną moc, że idziemy w świat i głosimy Ewangelię właśnie w mocy Ducha Świętego. Więc to są takie momenty niezwykle ważne, czyli te poszczególne święta są niezwykle ważne, żeby uchwycić, uchwycić Pana Jezusa, ale też żeby nawiązać naszą relację z Bogiem, czyli wzmocnić naszą wiarę. Więc nasza wiara umacnia się, nasza wiara się kształtuje, nasza wiara rozwija się właśnie poprzez zmartwychwstanie Pana Jezusa, poprzez narodzenie Pańskie, poprzez te najważniejsze święta, które są wpisane w rok liturgiczny, które jeszcze byśmy tam po drodze znaleźli kilka innych, o których już może wspominałem, ale, ale to wszystko jest nam potrzebne do celebrowania naszej wiary, czyli naszej relacji, żywej relacji z Chrystusem.
Mhm. Chciałam jeszcze zadać pytanie o taki praktyczny wymiar przeżywania naszej wiary, ale w kontekście rodziny. Mówimy, że rodzina jest takim domowym kościołem, prawda? Taką pierwszą wspólnotą. Jak możemy tutaj poradzić rodzicom, którzy nas słuchają, oglądają, żeby właśnie w tym wymiarze przeżywali ze swoimi dziećmi wiarę?
Kiedyś święty Jan Paweł drugi napisał taki list, może przez niektórych zapomniany, a może niektórzy bardzo dobrze go pamiętają, znają jego treść, Dies Domini, o świętowaniu Dnia Pańskiego Niedzieli. Ojciec Święty wskazał, że, msza, że niedziela nie jest tylko dniem, yy, dniem zmartwychwstania, nie jest tylko dniem yy, nowego świata, ale także jest dniem Kościoła, czyli takim dniem, kiedy Kościół uczy się celebrować to, że jest razem, że jest też takim dniem, kiedy Kościół może się otwierać no, na jakieś działania, na jakąś wyobraźnię miłosierdzia, czyli może, może znaleźć też drugiego człowieka. Dlatego dobrze by było, żebyśmy właśnie jak tak już myślimy nad świętowaniem Dnia Pańskiego niedzieli, to żebyśmy może niekoniecznie dbali o to, żeby po niedzielnej Eucharystii popędzić szybko do jakiegoś centrum handlowego, tylko właśnie poszukać innych wymiarów, czyli na przykład odwiedzić dziadków, odwiedzić bliskich, chorych, cierpiących w szpitalu czy w domach, Naucz, czy odwiedzić przyjaciół. Może też niekoniecznie dzieciom w niedzielę kazać dużo przesiadywać przy książkach i zeszytach, tylko właśnie poszukać takich momentów w ciągu niedzieli, gdzie możemy doświadczyć Kościoła, gdzie możemy doświadczyć drugiego człowieka, gdzie możemy spotkać się z tym drugim człowiekiem, bo jeżeli Jeżeli my sobie zadajemy to pytanie, w jaki sposób rodzice mogą pomóc swoim dzieciom, no to myślę, że, że dobrze by było wspomnieć o takim pojęciu, o takim słowu jak formacja, prawda? Czyli formacja to jest pewien nadawanie formy, nadawanie kształtu. Czyli rodzice są odpowiedzialni za to, no bo nikt ich w tym jakby nie wyręczy. Pewnie, że my jakoś w jakiś sposób próbujemy pomagać, ale nikt im nie wyręczy to, żeby nadali odpowiedni kształt swoim dzieciom, odpowiednią formę swoim dzieciom, taką byśmy powiedzieli, nie tylko religijną, ale właśnie też otwartą na drugiego człowieka. I myślę, że to odkrycie tego listu apostolskiego o świętowaniu niedzieli, odkrycie właśnie tych wymiarów poszczególnych niedzieli, że pomoże im się otworzyć właśnie nie tylko na niedzielną Eucharystię, ale także na praktykowanie tej wiary w, w relacjach z innymi ludźmi. No i do tego też bym zachęcał i dzięki temu też nadajemy formę, formujemy, kształtujemy tego, tego drugiego człowieka.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Proszę Państwa, polecam w takim razie zadać sobie pracę domową, a mianowicie odczytanie tego listu Ojca Świętego, jeśli nie jest Wam znany, a jeśli znany, to przypomnienia. Przypomnijmy tytuł Dies Domini.
Dies Domini, o Dniu Pańskim, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.